Witajcie wszyscy. Dziś zajmiemy się potężnym tematem manifestacji według nauk Joe Dispenzy. Manifestacja to proces, w którym uczymy się świadomie kształtować swoje życie, wpływając na swoją rzeczywistość i przyciągając to, czego pragniemy – bogactwo, szczęście, spełnienie. Joe Dispenza wierzy, że nasz umysł ma nieograniczoną moc, a kiedy świadomie pracujemy nad swoimi myślami i emocjami, możemy dosłownie przekształcać naszą codzienność. Czy jesteście gotowi, aby odblokować tajemnice swojego umysłu i zainicjować pozytywne zmiany? Przede wszystkim, aby zrealizować swoje pragnienia, musimy zrozumieć, że nasz umysł jest niesamowicie potężnym narzędziem. Joe Dispenza porównuje umysł do urodzajnego ogrodu, który jest zdolny do wykreowania wszystkiego, co w nim zasiejemy. Każda myśl to jak ziarno, które ma potencjał wyrosnąć i stać się rzeczywistością, jeśli jest odpowiednio pielęgnowane. Kiedy stale koncentrujemy swoje myśli na konkretnym rezultacie, zaczynamy aktywować prawo przyciągania, co przyciąga to doświadczenie do naszej rzeczywistości. Ale żeby naprawdę uruchomić tę moc, potrzebujemy pełnej jasności. Musimy wiedzieć, czego chcemy. Jeśli nasze intencje są chaotyczne lub rozproszone, nasze rezultaty będą takie same. Zatem pierwszym krokiem jest wyraźne określenie swoich pragnień. Dlaczego jasne wyznaczanie intencji jest kluczowe? Nasze myśli i pragnienia są jak kompas, który wyznacza kierunek naszego życia. Joe Dispenza podkreśla, że kiedy mamy jasno określone intencje, tworzymy spójność pomiędzy naszymi myślami, emocjami i działaniami. Każdy z tych elementów działa jak siła przyciągająca, która przyspiesza proces manifestacji. Zastanówcie się nad swoimi najgłębszymi pragnieniami. Co tak naprawdę chcecie osiągnąć? Nie bójcie się być konkretnymi, bo precyzja to klucz. Zapiszcie swoje cele. Zapisanie myśli nadaje im formę i energię, które sprawiają, że pragnienia stają się bardziej namacalne i realne. Wszechświat lepiej rozumie nasze potrzeby, gdy są jasno określone, a my sami zyskujemy większą motywację i koncentrację na ich realizacji. Kolejnym kluczowym krokiem jest wizualizacja. Wyobrażając sobie swoje pragnienia jako już spełnione, wchodzimy w stan, w którym nasza energia i emocje harmonizują się z tym, czego chcemy doświadczyć. Joe Dispenza często mówi, że aby manifestować, nie wystarczy tylko myśleć o swoich celach. Trzeba je poczuć. Nasz mózg nie rozróżnia między rzeczywistością a wyobrażeniem. Silne, żywe obrazy naszych marzeń aktywują w nim te same ścieżki neuronowe, jakbyśmy naprawdę to przeżywali. Wizualizacja jest jak sygnał wysyłany do wszechświata, sygnał jasny i pełen emocji. Im więcej pozytywnych emocji wkładamy w wyobrażenie sobie swojego życia pełnego bogactwa i szczęścia, tym większą energię przyciągamy do siebie. Ta praktyka tworzy również wewnętrzne przekonanie, że to, czego pragniemy, jest możliwe. Wzmacnia naszą wiarę, że rzeczywiście możemy to osiągnąć.
Emocje są jednym z najważniejszych elementów manifestacji. To one działają jak paliwo, które napędza cały proces. Joe Dispenza podkreśla, że nasze emocje wpływają na pole kwantowe i tworzą rezonans z naszą pożądaną rzeczywistością. Aby przyciągnąć coś do swojego życia, nie wystarczy jedynie o tym myśleć. Trzeba to poczuć, jakbyśmy już żyli w tej wymarzonej rzeczywistości. Kiedy wizualizujecie swoje pragnienia, postarajcie się wzbudzić silne, pozytywne emocje. Radość, ekscytację, spełnienie. Im silniejsze i bardziej pozytywne są te emocje, tym mocniej przyciągają do nas upragnione doświadczenia. Nasze emocje działają jak magnetyczna siła, która przyciąga nasze marzenia do rzeczywistości. Regularne praktykowanie tej techniki wzmacnia nasze pole elektromagnetyczne, przyspieszając manifestację pragnień. Afirmacje to kolejne potężne narzędzie, które pomaga przeprogramować umysł na sukces i pozytywne myślenie. Joe Dispenza zaleca, aby tworzyć afirmacje w czasie teraźniejszym i z pozytywnym językiem. Dlaczego to jest ważne? Podświadomość działa tu i teraz, nie rozróżniając przeszłości ani przyszłości. Dlatego afirmacje powinny brzmieć tak, jakby to, czego pragniemy, już się działo. Na przykład zamiast chcę osiągnąć sukces, mówcie odnoszę sukcesy we wszystkim, co robię. Afirmacje oparte na pewności i wierze skuteczniej programują umysł, ponieważ są pełne przekonania. Powtarzajcie je codziennie, najlepiej z silnymi emocjami, by wzmacniały waszą pewność siebie i pomagały przełamywać ograniczające przekonania. Systematyczne stosowanie afirmacji osłabia siłę negatywnych myśli i wzmacnia w nas przekonanie, że wszystko jest możliwe. Wdzięczność to często pomijany, a jednak niezwykle skuteczny sposób na przyciąganie pozytywnych zmian w życiu. Joe Dispenza podkreśla, że praktykowanie wdzięczności codziennie zmienia naszą wibrację i przyciąga obfitość. Kiedy zaczynamy każdy dzień od wdzięczności za to, co już mamy, niezależnie od tego, czy są to rzeczy materialne, czy pozytywne emocje, tworzymy pozytywne pole energetyczne wokół siebie. Możemy prowadzić dziennik wdzięczności albo po prostu codziennie poświęcać chwilę na docenienie tego, co już osiągnęliśmy. Praktyka wdzięczności przenosi naszą uwagę z braków na obfitość, która już nas otacza, co dodatkowo wzmacnia nasze pozytywne wibracje. Im bardziej koncentrujemy się na wdzięczności, tym więcej pozytywnych doświadczeń przyciągamy do swojego życia, tworząc cykl przyciągania coraz większej obfitości i szczęścia.
Manifestacja to nie tylko wyobrażenia i pozytywne myśli, to także podejmowanie działania, które jest w zgodzie z naszymi pragnieniami. Joe Dispenza mówi o tak zwanym inspirowanym działaniu, czyli działaniu, które wynika z wewnętrznego przekonania i intuicji. Kiedy wyznaczamy swoje cele i kierujemy energię na ich osiągnięcie, wszechświat często podsuwa nam okazje, które mogą nas do nich przybliżyć. Ważne, abyśmy byli gotowi zauważyć te szanse i podjąć nawet małe kroki, które w efekcie prowadzą nas do celu. Nie zawsze musi to być wielki wysiłek. Często to małe, codzienne kroki przybliżają nas do manifestacji pragnień. Zaufajcie swojemu wewnętrznemu głosowi, który was prowadzi, a każdy krok podjęty w zgodzie z intuicją otwiera drzwi do nowych możliwości i przyspiesza cały proces manifestacji. Manifestacja wymaga również pełnego zaufania do procesu oraz do wszechświata. Joe Dispenza uczy, że zaufanie jest kluczowe, ponieważ usuwa ono blokady na naszej drodze. Często zbyt mocno skupiamy się na wyniku i analizujemy każdy krok, co tworzy napięcie i opór. Kiedy natomiast wierzymy, że wszechświat działa na naszą korzyść, otwieramy się na przepływ obfitości i synchronii, przypadkowe spotkania, zbiegi okoliczności i inne sygnały, które prowadzą nas do celu. To zaufanie buduje spokój wewnętrzny i pozwala cieszyć się podróżą. Warto pamiętać, że manifestacja to proces, a nie natychmiastowe spełnienie pragnień. Każde doświadczenie po drodze ma znaczenie i nas czegoś uczy. Zaufanie sprawia, że pozwalamy rzeczom dziać się we właściwym czasie, a nasz umysł pozostaje otwarty na niespodzianki i okazje, które wszechświat stawia na naszej drodze. Na koniec chciałbym podsumować kluczowe elementy procesu manifestacji, które omawialiśmy. Od zrozumienia mocy umysłu, przez wyznaczanie jasnych intencji, wizualizację, afirmacje, wdzięczność, inspirowane działanie, aż po zaufanie do procesu. Każdy z tych kroków ma ogromne znaczenie w tworzeniu życia pełnego obfitości, szczęścia i spełnienia. Jeśli ten film pomógł Wam zrozumieć, jak skutecznie manifestować swoje pragnienia, koniecznie dajcie nam znać w komentarzach. Chcielibyśmy poznać Wasze przemyślenia i doświadczenia. Nie zapomnijcie również subskrybować naszego kanału oraz kliknąć w dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych inspirujących materiałów na temat rozwoju osobistego i duchowego. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.